Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Katlima Games i witam Was w szóstym odcinku serii Wyzwanie starszej siostry. Stoimy przed domem naszych bohaterek. Patrzcie, jak sobie ładnie zarobiły kasę. No, zarobiły kasę, zbierały. No, ta mała nasza też zbierała, bo wiecie, rozmnażała żaby jakby. To jest taki jakby kwadrat, bo aż tylu, jak to ich nazwać, simoleonów nie mieli. Ale no, zapraszam i wchodzimy do środka. Poczekaj, ja się tam doczłapię. Czy mogę trochę niżej zjechać? Dobra, idziemy. O, tutaj sobie stoją w oknie. Tu na zewnątrz w sumie to nic nie zmieniałam. Trochę, o kurde, ja wjeżdżam w dach. Dobra, wjeżdżamy przez furtkę i wchodzimy. Myślę, że będziecie bardzo zaskoczeni mocno. Okej. Przeszliśmy przez drzwi i mamy tutaj szafę. Może trochę oddalę. Szafę. A po drugiej stronie mamy lustro. Siema, jestem duchem. I wchodzimy przez drzwi. Dużo pozmieniałam. Mamy taką podłogę. Tu mi się te przejście nie podoba, ale wiecie, jak to. Może jakieś listwy się znajdą czy coś. Dobra, tutaj mamy kuchnię, ich posągi, fajny stolik, no i tyle. Tutaj na lewo mamy ich salon. Tutaj jest mała pupka, nie pamiętam jak ma na imię. <laughs> Mała pupka, tak się prezentuje. Oni nie mają aż tyle one kasy, więc tak wiecie. No i tutaj sobie nasza maluje. Kurde, nie puściłam na to, ale nieważne. Dobra, tutaj jest łazienka, tak się prezentuje. Trochę dałam z modów, nie powiem, że nic nie dałam, bo dałam trochę. Tutaj właśnie mamy taki kran, lustro z modów i to, wiecie, ten prysznic z modów. O. I chyba kibelek też. I tak to się prezentuje. Dobra, teraz a tutaj są jeszcze obrazki jakieś. Mamy taki jakby mały przedpokoik i wchodzimy na górę. Dobra, jesteśmy na górze. No kurde, jest ciemno, ale chyba myślę, że będziecie widzieć. I tak, tutaj będziemy mieć łazienkę, która jeszcze nie istnieje, bo nie mamy kasy. I tu mamy dwa pokoje. Po lewej mamy pokój naszej, kurde, nie pamiętam jak ma na imię, naszej starszej siostry. Tak się prezentuje, bo wiecie, na razie to ja nic nie mam. Nie mam kasy, o tak o. Łóżka, na łóżku nie mam kasy, więc takie na razie zostało.
I tutaj tak to się właśnie prezentuje balkonik. Dobra, odwracamy się i lecimy do pokoju naszej małej. Tak on się prezentuje. Ja tutaj dam jeszcze okna, ale nie mam kasy. <laughs> Tak on się tutaj prezentuje. Taki mały, różowy, fajny. Więc no tak to się właśnie prezentuje. Wychodzimy z taba i pokażę Wam to, jak to ogólnie wygląda. No tak się prezentuje dom. Nie jest zbyt piękny, ja Wam powiem. Tu jeszcze w ogóle nie ma, wiecie, okien, bo no nie stać mi, jak mam 40 kasy. I tutaj też będą okna, ale mi na razie... Co to jest? Ale mi na razie nie stać, nie zauważyłam tego nawet. Okej. No. Więc no tak to się na razie będzie prezentować. No co ja mogę jeszcze więcej powiedzieć? Czy nie pokazuję więcej tego okna? Zrobiłam sobie fotkę, żeby zapamiętać, wiecie, jak to wyglądało kiedyś. I tak postanowiłam, że... Bo chyba miałam tam 12 tysięcy czy coś takiego około. Postanowiłam, że coś takiego ja w ogóle im włączę. No, nie jest zły, możecie dać łapkę w górę za ten domek. Tu jeszcze będzie coś. Tutaj też się zastanawiam, ale no na razie nie wiem co. Nie wiem co na razie i nie mam kasy. <laughs> Wiem, że to ciągle powtarzam, ale wiecie, o co chodzi. Ale ja wam coś powiem, jeszcze jedną rzecz. Ja na razie tego nie sprzedałam, bo nie mam zamiaru tego na razie sprzedawać, ale zobaczcie, truskawki 8000. Chryzantemy 13 i tutaj winogrono 1000, więc no naprawdę to jest chore. <laughs> Nie to, że coś, ale o, i w ogóle jeszcze jedną mam wirującą żabę kwiatową, która jest najdroższą. Wirująca żaba kwiatowa, więc ja się bardzo cieszę. Dobra, nasza musi iść do kibelka. W ogóle wiecie co? Postanowiłam, że dodam restaurację na świecie, a była aktualizacja przed tym. W ogóle chcę zobaczyć, jak ona bierze prysznic. Była aktualizacja przy tym. Weszłam, zbudowałam domy, co nie? Te restauracje. I co później? I później chciałam w nie zagrać, tam chwilę się ogarnąć. Ogarnąć, wiecie, rozgrywkę na teraz. I patrzę, kurde, nie ma stroi. I ja takie... To fajnie i musiałam dać inne stroje wszystkie. I czemu ona nigdy nie dojada? Ja tego nie rozumiem kompletnie. Chodź.
Wiecie co? W ogóle weszły teraz studia. Ja się nie mogę doczekać, jak ona wyjedzie na studia. <laughs> Chociaż ja nie mam jeszcze studii, uniwersytetu, oj sorry. Uniwersytetu jeszcze nie mam, ale tak myślę, że będę chciała. Właśnie będę zbierać. No i wiecie. Myślę, że się uda kupić i tu trochę tą serię też pociągniemy. Chociaż ona ma urodziny dopiero za 9 dni, bo nie grałam bez was. Tylko tutaj zrobiłam ten dom im tak szczerze. Aha. Czemu ona ma zabawę? Weź tu chodź sobie zabawę. Oglądaj filmy. Dobra, pooglądaj sobie filmy. A ty, kurde, co ty możesz robić? Na kiedy ty masz do pracy? A, i ona ma dwójkę. Tak, taką rzecz. I do pracy. Jest sobota, no to fajnie. A to posprzątaj. Co ty możesz robić? O, może to sprzedaj. Sprzedaj kolekcjonerowi. Wypij, nie, nie wypijaj, please. Możecie mi w ogóle napisać w komentarzach, czy macie uniwersytet. Czy macie i graliście i jak wam się podoba. Może tak o. A jak nie macie, to w ogóle napiszcie, czy wam się podoba, czy mam kupić. Bo na pewno będę chciała kupić jakiś dodatek, ale na razie są za 140 i poczekam na jakąś promocję tam. Zobaczymy. Dobra, teraz będzie malowała obrazek. Może wam pokażę stroje. Poczekaj, zmień strój. A tutaj niezbyt widać, ale no... Są takie, wiecie. I no, muszę jeszcze sobie trochę pozgrywać modów, bo mam mało. Bardzo mało. A ostatnie odcinki z modów były trochę temu. I były jeszcze na starym laptopie. I no, były właśnie na starym laptopie i ze starego laptopu usunęłam tamte mody. I nie wgrałam tutaj po prostu. I tutaj, nie wiem, mam bardzo mało. To może ze 100. I właśnie będę chciała nagrać odcinek z takiego budownictwa, jakby wiecie, o co chodzi. Meble i te inne sprawy. A co ona robi w ogóle? W ogóle, w ogóle. No Boże, no kobietko mała. To jest Katy właśnie, Katy i Alice, dobra. Katy i Alice. Ty to wytrzyj. Dobra, chodź Katy. Kurde, weź z nią pogadaj, rozmawiaj o sztuce. Dobra, nie wiem. Okej, leci z nóg, no to fajnie. To niech powstanie z tych nóg. Z nóg.
Teraz za... Dobra. Dobra, niech chwilę pogadają sobie. Znowu? Nie wpadaj, luzik, ziomek. No i o nie, i teraz oni wszyscy są goli. No i wszyscy są goli. Nie. Boże, ale ja tak nie polecam tego, bo po prostu nie wierzę. Wszyscy się na randki zjemy kolację. Uuu, dobra. Na randkę lecimy, pierwszą randkę. Ja nie mogę. A jakby wam myślę, że wam nie będzie przeszkadzać, bo mam obiad. I będę jeść teraz. Jakby coś. Ale lecimy na randkę. Hu, hu. Ta z golasem lecimy, no to fajnie, no. Kurde, wiecie co? Ja teraz wejdę do kasa i go kurde zmienię, bo tak nie może być, naprawdę. Dobra, my lecimy... O jak Boże. Ale w żłobku, dobra, niech ona tam śpi. To teraz ja się przyniosę do tamtej rodzinki i mu jakieś stroje dam. Okej, witam się z wami i no, wszystkich tutaj odpracowałam. Christine, tutaj ten. I nam mamy naszego Wiktora, który już jest normalny. Ale wiecie, ile mi to zajęło? No po prostu nie mogę. Dobra, prosił nas na randkę, za którą my będziemy płacić, ale to nic. Pogadajmy z nim sobie, jak nas zaprosił. Poprawmy humor i może chodźmy sobie stolik wynajmy. Albo może sobie poprośmy o tutaj ten. Poproś o stolik. No. Dawaj, dawaj. A, zaprowadzi nas. Proszę smacznego, dzięki bardzo wielkie. Będziemy robić fotki z ich pierwszej randeczki. Ten będzie mi tu stał, co nie? Dobra, to sobie z nim pogadajmy może. Okaż podziw i zaraz coś zamówimy.
Narzekaj na lekcję. Zamów do stolika. Dobra, dawaj, zamawiamy. Już bardzo dawno O, jest bardzo flirciarski. Okej. Czyli co możemy zamówić tak na randce? Tylko żeby coś było takiego, wiecie, taniego. O, kurczak z rożna za 7. Fajnie. Albo zupę. Tylko zupa to kurde jest taka droga, ja nie wiem w ogóle. Dobra, bierzemy kurczaka z rożna dla mnie. A dla niego pieczone ziemniaki. Nie. Możemy, dobra, weźmy mu smażoną rybę, niech ma. I do picia mleko, nie woda, sok, kawa śmietankowa, kola, korzenny napitek z lodami, kwaśny koktajl. No to sobie weźmy razem. Ku, nie, o Jezus, 27. To sobie ten korzenny napitek weźmy. 28 kos. Dobra. Zamówimy sobie, pogadamy fajnie. Pochwalmy strój. Dobra, on zamawia, czy nie? W sensie ktoś przyjmuje nasze zaproszenie? Zamówienie, jakie zaproszenie? Okej, patrzcie, foty sobie porobimy. Komu na to? A tu! Aha. Dobra, ale porobimy tutaj zdjęcia, bo to jest naprawdę ładnie. Ten stolik jest taki ładny. To nam tutaj takie komplementy. Jezu. Wiktor mi chwali. Jezu, o co mu chodzi? Wyjaw zauroczenie? Mhm. I ja tutaj w ogóle nimi nie steruję, jak widzicie. Oni się sami tutaj ogarniają. Spoko. W ogóle ja nie wiem, jak się potoczą ich losy. Ale wiecie co? Ja jeszcze nie mam społeczności, jak ktoś wytrwał do tego momentu i chce wiedzieć, jak się ich potoczy historia. I właśnie nie mam społeczności, ale myślę, że... Ale właśnie od stycznia końca będę mieć tą społeczność. I tak sobie zastanawiam, jak tutaj im ogarnąć. I tak się zastanawiam, czy na przykład Ona weźmie tą swoją siostrę. Będą narzeczonymi oni. Wyprowadzą się albo do mieszkania gdzieś, albo zostaną w tym domu tu, w tym, gdzie Wiktor teraz mieszka, tam się przeprowadzą z tą małą, w Skitty, a tamci po prostu gdzieś się wyprowadzą, jego rodzice.
Unrum Lire.
Ile my czekamy na to, Boże? 5 godzin my na to czekamy. Poczekaj, no kurde, no szybciej! I właśnie tak się zastanawiam, jak to zrobimy, ale nie wiem.
Apswars Napata.
Flirt. Please, no dajcie mi ten obiad. Już tu padam z głodu.
Umfra Nebeha.
Ja zaraz zrezygnuję ze stoła, bo ja tu czekam i czekam.
Wimble Reju.
Co, mam coś w wyposażeniu? Truskawkę? Ja nie wiem, o co chodzi. Ale naprawdę ja nie wiem, o co chodzi. Może jeszcze raz muszę zamówić, co? No ale no co jest? Weź jeszcze raz zamów do stolika. Bo po prostu, dobra, dawaj to. Jej daj to, a mu tą smażoną rybę. Po prostu. Bo nasze żarty, ja nie wiem, ile 5 lat chyba idzie. On tu czyta bla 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 i tu kupa. Okej, ona musi iść do kibla, no ja się nie dziwię. Dobra, jest. Patrzcie. Mamy. Mamy. O, jakie pyszne pysznotki. Ja to im foty porobię. Dawaj, o. Jakieś takie ładne słodziaki. Z jej perspektywy, tak o. Zauroczeni, piękni. Tak. Piękny jesteś. Dobra.
Apswars
Jeszcze taka fota.
Pasha.
Odejdź.
No nie mogę.
Lobo Doy.
I stąd.
Support. Bone.
Dobra, zabierz, zabierz.
Abswaz.
Okej, no pięknie, pięknie. Boże, ile tych zdjęć porobiłam. Ale ładnie. No pięknie tutaj wyglądacie. Dobra, dawaj, że jedz to kurde, czemu ja tego nie jem? Jeszcze jak on mi tego nie zje. Jakość kiepska. Normalna.
Over. Oisa. Over.
Weź to zjedz.
Umfront.
Siadaj. Jestem głodna.
Wimble Reginu.
To nie jedz tego, fu.
Bandar. Fim.
Nie jedz tego, odłóż to.
Yapis.
Weź może jeszcze romantyczne. Obejmij, dobra. Obejmiemy go i wracamy do chaty, bo po prostu.
One. Brockibosa.
Pogłaszczmy go po policzku jeszcze. W sumie on tutaj większość rzeczy robił, ale naprawdę.
Dimba? Dimba Combo.
Dobra, no to chyba się pożegnamy już z nim. Jak możemy się pożegnać? Bo do niego na chatę chyba nie możemy, co? Nie, jeszcze tutaj zostanie chłopakiem. Nie, może na kolejnej. Jak nas zaprosi tutaj pierwszy pocałunek też na razie. Na spokojnie wszystko. Może wymienić numerami, chociaż pewnie się już wymieniliście dawno, ale dobre, dobre, dobre. I udzielska poezja. U, ktoś do mnie napisał.
Sirs Whip.
Dobra, my lecimy do chaty. Dobra, lecimy do chaty. No, zmęczona, co? Poczekaj, musimy zapłacić. No 50, no ja wiedziałam, że to będzie 56 kasy. Wiedziałam. Dobra, spadajcie już ode mnie. To wszystko się baguje jak, nie wiem. Szkoda słów. Ale widzicie dobrze, że postawiłam tutaj im tę restaurację. Chociaż tu jest plusik, bo może on teraz ją będzie zabierał, chociaż ona płaci, ale wiecie, o co chodzi. Może czwarta, super. Super, czwarta godzina, Katy wróciła. Ale mieliśmy wolne, kurde, w sobotę mogliśmy sobie trochę poszaleć. Zabawy mamy bardzo mało, ale musimy iść na początku spać, więc chodź spać.
Katy, porozmawiaj. Nie, weź tutaj. Nie gadaj, tylko nie wiem, no Nie wiem, co tu masz porobić. Za 8 dni, super. O, nie wygląda na to, że Alice czymś się zatruła. To na pewno winna restauracji, powinna natychmiast zadzwonić i powiadomić obsługę. Ja tam, kurde, dzwonię, bo po prostu... Oddziel się od rodziny i przeprowadź się. O, zgłoś zatrucie. Oni mi dadzą jakieś odszkodowanie. Ja wam mówię, że mi dadzą jakieś odszkodowanie. A ona za ile? Z 29. Okej. Dobra, niech sobie chrapie. No tak jeszcze niech chwilę sobie pośpi na luzie. I no, w sumie to chyba będę już kończyć ten odcinek, bo zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Czyli ja miałam wam pokazać chatę i ten. I wam pokazałam. A i w ogóle wiecie, że jest coś takiego, ta nowa opcja, że przydziel sobie łóżko. A nie mogę tu przydzielić? Okej. Ale właśnie taka jest opcja właśnie fajna. Ups. Nie swoja. To dawaj. Dzwoń do nich, bo mnie już to denerwuje naprawdę. 109... No. Każde zgłoszenie zatrucia traktujemy bardzo poważnie. Proszę przyjąć 190 w ramach. Będziemy pić dużo wody. Jeszcze raz najmocniej przepraszam, proszę nikomu o tym nie wspominać. A ja wspomnę, kurde. Mogę o tym wspomnieć? Czy nie? Damy coś na historię, ale w sensie idź też się wykąp, wiesz. Masz się wykąpać, ale też, wiesz. A czekaj. To coś odzwierciedla panujący dzisiaj nastrój. Okej. Wszyscy są źli. Dobra, no to ja już będę kończyć. Jeszcze tutaj sprzedam ten obraz i tak. Myślę, że odcinek Wam się podobał. Piszcie, czy chcielibyście więcej i co mam robić na tych odcineczkach. Też mi napiszcie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na live'ach. Buziaki Wam przesyłam i pa pa!